Dzień dobry w sobotę. Tak bardzo domowo. Zostaliśmy sami, więc zabieram Was na dzień z nami. Synu, nie rozbieraj mnie. Krzysiek pojechał działać na działce, a my z Czarkiem zostaliśmy sami w domu. Jest godzina 9, także zabieram Was ze sobą, z nami na ten dzień wspólny w domu. Mamy dzisiaj trochę średni humor chyba z rana, co? Chyba nie do końca się wyspałeś. Już jest trochę zmęczony, ale jeszcze mamy chwilę do drzemki, więc pobawimy się, porobimy coś. Ja się próbuję ogarnąć. Jako tako na szybko zawinęłam coś tam, włosy na wałki. Chciałam się też umalować, ale pan nie do końca chce, żebym się malowała. Więc idziemy się bawić, idziemy coś wymyślać, coś robić, żeby zająć głowę, zająć czas, tak, Misiu? Dasz mi buzi? <laughs> Ty się widzisz w tym telefonie. No, widzisz? Jesteśmy w lustrze. Tak? Będziemy nagrywać naszą sobotę dzisiaj? A jutro też spędzamy dzień razem raczej, tak? Chyba na basen jutro idziemy. Ogólnie byśmy pewnie gdzieś pojechali, no ale Krzysiek zabrał nam samochód, więc jesteśmy zmuszeni siedzieć w domu i ewentualnie iść na spacer, chociaż pogoda jest bardzo marna, ale myślę, że po drzemce się przejdziemy na jakiś spacer, co? Bo przed drzemką nie, bo pewnie byś mi usnął w wózku. Mm. <laughs> Dasz buzi. Dasz buzi, nie. Okej. A zrobisz papa? Zrób papa. Kończymy. Papa. Zrób papa. <laughs> Jesteś za bardzo zafascynowany tym, co się dzieje tu. No. Kończymy. Moje piękne wałki. A gdzie ja dałam tu tą kredę? Zobacz, co tu mamy. Spróbujemy. Wcześniej nie wiedziałeś, o co chodzi. Może... O nie! <laughs> Brawo, mama. Pierwsze co? Wyjęcie kredy potłuczona. No ale dobra, to spróbujemy tą. Chodź, zobacz. Mamy tablicę, tak? Zobacz, Czaruniu. Czemu telefon jest fajniejszy niż mama? Pokaż, jak piszesz. Zobacz. Nie wiem, jak ja mam nagrywać nasze życie, bo za każdym razem, jak wyciągnę telefon, to on po prostu do niego lgnie i nie mogę postawić. No, nie mogę postawić i nagrać tego, co robimy. Co robimy? Przesypujemy makaron. Tak.
Przesypujemy makaron z opakowania do pudełeczka, tak? Proszę, chcesz z opakowania czy z podłogi? Z podłogi, tak, wsypuj do pudełka, super. Tu masz zakrętkę, no, pokrywkę, tak. No ale to musimy zamknąć, jak będą rzeczy w środku. Chodź, wrzucimy makaron do środka. Tak, no teraz można zamknąć, zobacz. Zamykamy. Ja. I grzechotka się zrobiła. Grzechotka? Otworzyć? Proszę. Kładzenie tego pana spać na drzemkę kończy się jeszcze dodatkową zabawą. Oczywiście musi przenieść wszystkie samochodziki, które ma, w jedną i w drugą stronę. Tak? Trzeba je poukładać. A pan koala na ciebie czeka, żeby iść spać. Nie, powędruje dalej, tak? Jednak nie w tym miejscu powinny być te samochodziki.
Tak.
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 A zrobisz papa? Papa? Papa, tak? Idę spać. Powiedz, idę na drzemkę. Papa, idę na drzemkę. Papa. Tak. Czarek właśnie poszedł na drzemkę i mi przed jego drzemką udało się ogarnąć w mieszkaniu, więc teraz pozostaje mi tylko zjeść sobie obiad i położyć się. Nie wiem, chciałam się pomalować, ale nie wiem, czy mi się chce w sumie malować.
Także odpoczywam sobie w trakcie jego drzemki. Jesteśmy po bardzo nieudanej drzemce. Ani Czarek, ani ja nie odpoczęliśmy. Tak? Pan pospał 50 minut, po czym próbowałam go dospać i no nie szło mi to zupełnie. Wylądował nawet w nosidle, trochę przysypiał w nosidle, ale bardzo nieudana drzemka, także my do tej pory borykamy się z problemem sennym. Dużo rzeczy udało nam się już ustabilizować i jest o niebo lepiej niż było, ale drzemki to jest nasza zmora. No, nasza zmora od narodzin, tak? No, nie lubisz spać na drzemkach. No, najgorzej, że jesteś niewyspany po prostu potem i w złym humorze. No ale nic, zbieramy się na dwór, musimy się przewietrzyć i myślę, że i ja, i Czarek. I ogólnie przyszły jego buty do paczkomatu. Dzisiaj śmiesznie, bo zamówiłam je wczoraj, a przyszły dzisiaj już do paczkomatu. Więc idziemy się ubrać, idziemy odebrać buty, tak? I idziemy się przejść. Idziemy na spacer. Idziemy na spacer, tak? Trzeba się ubrać, z piżamki przebrać i ubrać w ciuchy. Tak. <laughs> No i przejdziemy się, tak? Odbierzemy twoje buty z paczkomatu, a potem w domu je poprzymierzamy. Chodź. Chodź, tak? Idziemy się ubrać. Byliśmy na spacerze i ja cała zmokłam. Czarek całe szczęście suchy, ale wracamy do domu już. Co? Zobaczymy te twoje buciki. Ale zmokła nam paczka cała. No nie wierzę, synku. Zobacz. Nie zobaczymy.
Daj buzi. Brawo! Dochodzi powoli godzina 18, więc zabiorę Was może, zobaczymy jak mi się uda, na naszą wieczorną rutynę. Tak, misiu? Zabiorę tak, na naszą wieczorną rutynę. Przed snem dochodzi godzina 18, więc powoli biorę się za ogarnianie sypialni. I zazwyczaj w okolicach 18 Czarek je kolację. Także chcę sobie ogarnąć, bo po kolacji od razu do kąpieli, bo dzisiaj kolacja brudna, to znaczy to jest zupa dyniowa, więc od razu z krzesełka. Tak, misiu, już sprzątamy i idziemy jeść. Więc od razu z krzesełka leci do wanny, więc muszę mieć już tu przygotowaną sypialnię, żeby go potem położyć spać. Tak? No. Także mamy zupę dyniową, trochę mozzarelki i zobaczymy w ogóle, jak to się dzisiaj skończy. Ale czyste lustro. A <laughs> jak widzieliście, kolacja nieudana zbytnio, zupa praktycznie całkowicie odrzucona, trochę zjedzona mozzarella, a teraz idziemy, no idziemy się kąpać, tak? Co się dzieje? Idziemy się kąpać. No, idziemy plusk, plusk. Oj. Uuu. Tak, idziemy się umyć i potem palulu.